Michał Zachodny, Sport kropka p l. Czy mógłby trener ocenić występ Guilherme na pozycji numer dziesięć? Dziękuję.
No, I think uh, it was okay. Uh, he's a, he's a good player, uh, intelligent, good skills, um, and got into the right positions. I think he um, this was his first game in this in this team, and uh, of course there is room for improvement in terms of final pass, goal scoring ability, um, and decision making on the ball. But overall, uh, he did well together with uh, with Marek. Defensively, he took up good positions. Offensively, he he distributed the ball okay, even though in the future he will be better to find the final pass and to, to, to create more and to shoot more and to score more. But, but of, of course, this is a position he can play. There's no doubt.
Jeśli chodzi o Jeśli chodzi o występ Guilherme, trener powiedział, że jest to na pewno bardzo dobry zawodnik. Rzeczywiście było to pierwszy mecz, kiedy grał na tej pozycji, natomiast we współpracy z Markiem trener określił jego występ jako, jako dobry, zarówno jeśli chodzi o jakie decyzje podejmował i akcje, które kreował. Być może spisywał się zarówno w ofensywie, dobrze i w ofensywie, i defensywie, gdzie był aktywny. I być może był to pierwszy występ, kiedy grał, że może, może ten zawodnik zrobić jeszcze postęp na tej pozycji, natomiast nie ma wątpliwości, że, że może właśnie występować na tym miejscu na boisku. Proszę.
Panie trenerze, ja chciałbym się zapytać o postawę, jakby pan ocenił postawę Michała Żyro w dzisiejszym spotkaniu po powrocie po kontuzji. Dziękuję.
Yes. Yeah, Żyro did actually quite well before he got injured against Lech Poznan. He, um, he came on against Śląsk in the cup and scored goals, and after that he, he played to a good level. So he was unlucky to be injured against Lech. And after that, it's, it's taken a little bit time with, to heal and to, to get into his best form. And uh, today I think he, he was very, very good. Uh, I think uh, he dominated his man. Uh, he made uh, difficult passes up to him into good passes. He um, were able to make combination. He scored a goal, um, and uh, he had a good game. So he did his work defensively as well. And overall, I think um, he looked sharp and to the quality we know he can do, and when he is in its best form. Um, and now when the pitches are getting better, because um, Uh, then it's also possible for us to play a quicker football with more one and two touch play, and where the players don't only have to look at uh, where the ball is, they can look at where the teammates are.
Trener powiedział, że jeżeli chodzi o występ Michała Żyro, to rzeczywiście um, Michał nabawił się niefortunnej kontuzji i um, musiało, zajęło to trochę czasu, zanim doszedł do pełni formy. Przed tą kontuzją, jak sami wiemy, spisywał się naprawdę świetnie i, i to był pech, że wykluczyło go to w, w meczu z Lechem. Jeśli chodzi o dzisiejszy występ, to trener pochwalił Michała, powiedział, że um, udawało mu się wykonywać celne podania, które celne, trudne podania. Udało mu się zdobyć bramkę, spisywał się dobrze również w defensywie, nie tylko w ofensywie. I trener oczywiście dodał, że murawa wygląda coraz lepiej, dlatego pozwala nam to grać ten, ten, ten futbol, który, który jest szybszy i cała drużyna przede wszystkim na tym korzysta.
Maciej Kaliszuk, Przegląd Sportowy. Coach, why did you choose Marek Saganowski instead of Orlando Sa? And aren't you afraid that for Orlando this situation might be hard to accept?
I don't know. Uh, I'm surprised by the question after this game. After the way Marek played today, I thought nobody could ever ask this question. But um, no, I was very happy that Marek played today. He's helping the team to win against Zawisza, who's not lost, I think, after Christmas. Um, Orlando is a good player, um, and there is competition for places. So it was, of course, I was thinking about it because Orlando played the last game, and um, there was something to think about before the game, who, who of them should play. But uh, I ended up with, with Marek, and the way he played today, I was very happy. Remember, he also scored two goals against Pod, I think in the semi-final in the cup, even though Pod were a little bit reduced, but he scored two good goals in, the, in that game as well. So it's not like Marek has not played well either, or bad either. So it's a competition for places, and we will play many more games to the end of the season, big games. Uh, I think we have a cup final, and we got some uh, some big uh, playoff games coming up, and we need all our players, including Orlando. And he didn't come on today because of uh, we were two nil up and wanting to make sure that we, we stayed two nil up. Uh, if we would have needed more goals today, of course Orlando would have come on. There's no doubt. So, um, and then it's just up for me to find the right balance between who's gonna play when and where. But uh, I have to credit myself with the team selection today.
Dlaczego dzisiaj wystąpił Marek Saganowski, a nie Orlando Sa? Trener powiedział, że biorąc pod uwagę grę w dzisiejszym meczu Marka, to nie, nie oczekiwał, że w ogóle padnie takie, takie pytanie. Trener powiedział, że bardzo jest, jest bardzo zadowolony z występu Marka Saganowskiego. Cieszy się, że wyszło mu tak fantastycznie, ponieważ bardzo pomagał zespołowi, włożył w dużo wysiłku. Orlando oczywiście jest również bardzo dobrym zawodnikiem, natomiast po prostu rywalizacja w zespole jest ogromna i chodzi o rywalizację w, w zespole, natomiast nie możemy dyskredytować Marka, ponieważ udało mu się między innymi zdobyć dwie bramki w meczu z Podbeskidziem. Jest to świetny zawodnik, który cały czas te bramki zdobywa. Trener podkreślił, że przede wszystkim panuje ogromna rywalizacja w zespole praktycznie na każdej pozycji. My teraz w końcówce mamy wiele bardzo ważnych, w końcówce sezonu mamy wiele bardzo ważnych meczów, między innymi finał Pucharu Polski i trener musi od, zawsze odnaleźć odpowiednie proporcje w wybraniu tej pierwszej jedenastki i to, i to na nim ciąży ta odpowiedzialność. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.